No. O. Dobra. Siemanko, słuchajcie. Mogę mieć trochę zadyszki, bo właśnie cisnę dróżką na łowisko. Kurczę, w tamtym tygodniu byłem, słuchajcie, na Narwi, na zalewie takim małym, ale jest płycizna. Mam tutaj swoją jamkę w odnodze Narwi. Tam powinno być no minimum około 2 metrów, 1,5-2 metry i tam ta ryba może być. Słuchajcie, no tak czatuję na tą płotkę wiosenną, że zacznie brać, prawdopodobnie bierze. Zobaczymy, muszę tutaj kawałek laskiem przejść, później kawałek łąką taką nadrzeczną. No i zobaczymy, co to z tego dzisiaj wyniknie. Mam trochę zanęty z tamtego tygodnia zamrożonej, podobno najlepszej. No i nic, no i idę, ptaszki śpiewają, czuć wiosnę. Trochę mam tego patałajstwa ze sobą, więcej sprzętu jak talentu. No i lecimy próbować, co to z tego wyniknie dzisiaj. Powiem wam, że się trochę zgrzeje, ale w sumie to dobrze. Niedziela. Pewnie siedziałbym, pierdział w stołek, pił, jadł. O Jezu, ale śliw był. Ale refleks jest jeszcze. Ślisko. Wiecie co, nie wiem, czy będzie lodu, nie będzie. Bo może tak być, że się zaraz zawinę z powrotem i do domu, bo na kałużach cienka warstwa lodu była, bo jeszcze nie powiedziałem, bo w nocy było -6, -7. Ja tylko mam nadzieję, że ta woda jest na tyle ciepła, już na tyle nagrzana, że ona po prostu nie zamarzła na rzece. O. Budowa trwa. No słuchajcie, ja na miejscu już. Woda jest ok. Nie jest jakoś zamarznięta w ogóle, tak jak mówiłem, jest trochę cieplej. No i co, wiaterek troszeczkę będzie utrudniał, ale akurat z tej strony, tak z zachodu wieje. Może trochę przeszkadzać w nagrywaniu. Może z spławikiem wiać. Zobaczymy, co to z tego wyniknie. Posiedzimy parę godzin, z godzinkę, ze dwie i zobaczymy, co to z tego wyniknie.
Słoneczko świeci. Jeśli chodzi o ciepłość, to średnio jest. Oczywiście pokażę wam, co to jest. Później to ja zabiorę. O, tak to wygląda. Wędkarstwo.pl. Dobra, rozkładam. Najpierw rozłożymy, wiecie co, boloneczkę. Boloneczkę zrobimy na czerwonego robaczka. Tak, będzie bolonka, to będzie czerwony robaczek. Tak postanowiłem. Dobra. Powiem wam tak, odwaliłem obola. Wszystko wziąłem z samochodu. Czarny pokrowiec nie wziąłem. Statywu na kamerkę. Tą taką boczną, więc będę nagrywał z ręki. Ale mam kamerkę sportową na piersi, więc możliwe, że ponagrywam więcej będzie ze sportowej. Dwie wędeczki, słuchajcie, bolonka i bacik. Na razie, słuchajcie, nic się nie dzieje. Tu coś mi spławik chodził w tym z powrotem. Zrobimy troszeczkę mniejszą. Grunt może być. Pinka nie ruszymy. Ale mam, słuchajcie, specyfik z tamtego tygodnia. Sam robiłem ciasto czosnkowe. Ale się zapachy tutaj roznoszą tego ciasta. Zobaczymy. Aczkolwiek mówię, że to niekoniecznie. Piękne. Zapach jest przepiękny tego ciasta. Zobaczymy, co to z tego wyniknie. Kuleczkę taką damy, ja wam powiem, nie za dużo. Duża wyszła. Jeszcze raz. Powtórka. Zawiniemy i puścimy też tam przy trzcinkach. Słuchajcie, na ciasto zobaczymy, co to z tego wyniknie. Ciasto czosnkowe. Pięknie pachnie. Robaczka czerwonego to też skontrolujemy. Siedzi. Siedzi robaczek. Skontrolowany.
Na boloneczce. I nic na razie. No właśnie, tutaj na bolonce jest grunt około 2 metrów, tak jak mówiłem, no troszeczkę wody, nie jest aż taka ta woda niska, chociaż jak mówię, że na ten okres porę roku to jest niska, bo to powinno być powylewane, ale generalnie nie jest jakaś tam strasznie niska. Tu boloneczka, widzicie, spławik stoi niedaleko od brzegu. Zarzucony czerwony robaczek, tak zwana dendrobenka, gnojaczek, jak ktoś woli. To jest na razie grunt, ciśnie z wiatrem, widzę. Bacik 7 metrów. Grunt na razie mały, zarzucone dwie pineczki. I o, nawet jest jakieś branie, nie wiem co to jest, taki grunt, ja wam powiem, z półmetrowy. No miałem, możliwe, że to kleje. Spławia się coś, jak widzicie. Prawdopodobnie uklejka. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo wiatr wieje no dosyć mocno. No, jeden wędkarz oprócz mnie tutaj na tej miejscówce jest. No i no, próbujemy, zobaczymy, jak coś się będzie działo, to będę nagrywał. Będzie trochę to utrudnione ze względu, że statywu nie mam, ale coś nagramy z ręki. Sypnąłem troszeczkę zanęty i chyba ukleja zaczęła się spławiać. Nie chyba, na pewno. No kurczę, żeby tu jeszcze jakaś płotka zaczęła brać cokolwiek, krąpiak, no. A wiem, że tutaj ryba jest, na bank jest ryba. To jest głęboko, na zimę ona nawet tutaj schodziła, bo na płyciźnie nie ma nic, nic nie ma. No, my tu gadu, gadu, może to się czas będzie herbatki ciepłej napić, bo trochę wieje. Napijemy się herbatki i może ryba zacznie brać. Na razie cisza jak w kościele. Troszeczkę wiaterek jakby zelżał. Niemniej jednak ryba jakoś nie bierze. Wiecie co? Chodzi, cały czas pławia się. Prawdopodobnie ukleja. Spróbuję na mniejszy grunt, wiecie, coś tutaj wyciągnąć. Zobaczymy, może chociaż ta ukleja będzie wyciągnięta. Bo na razie jest dupa blada. Dupa blada na razie.
Dobra, wiecie co, nic nie bierze na razie. A przeprowadzimy eksperyment, chociaż tutaj mam, ja widzę dosyć długi ten przyponik. Niemniej jednak spróbujemy zrobić jedną rzecz. Spróbujemy złapać, bo widzę, ukleja chodzi. Czy ta ukleja w ogóle będzie żerować i czy ona w ogóle, czy jest szansa. Najpierw spróbujemy ciasto, później zarzucimy jedną pineczkę. Ja wiem, że ukleja to nie ryba, ale no patrzymy, zobaczymy, co to się będzie działo. Ciasto czosnkowe. Widzicie? Nawet ukleja chyba nie chce brać. I nic, wiecie co? Wyciągnąłem tylko jedną, ale mi spadła spinka, była przy samym brzegu. Uklejkę malutko, niewielko. I powiem wam, że nic z tego chyba nie będzie. Z tych uklejek, bo też nie biorą, więc zwiększam grunt, rzucam na pinkę, na białego tutaj przy tym i czekamy. Czekamy na coś większego. Nie wiem, czy będzie widać tam w tamtym miejscu kolega też łowi. Łódka, pychóweczka. I też zaczaił się na jakiegoś białoryba. No, także wędkarzy jest trochę. Jeden tutaj, drugi tutaj z brzegu. Coś jakby się, kurde, chyba miało dziać, ale czy będzie dzisiaj akurat się działo, to ciężko jest powiedzieć. Brzuchu mi burczy. Kanapolca trzeba zjeść. Dobra, a my próbujemy tutaj. Jeszcze nagrywam. Tu. Gdzie widać, patrzcie, o. Gdzieś w tym miejscu, o. Przy całej okazałości teraz widać go. Najnormalniej się wygrzewa w słońcu, a brać po prostu nie biorą. O, słuchajcie, zarzuciłem bliżej na... O! Słuchajcie, na ramię. Na... O! Ale coś małego chyba. Coś słabiutkiego. O nie, nie takie malutkie. O, linek. Ale strasznie niemrawy. Ten linek idzie. Strasznie niemrawy. Niemrawy.
Dawajcie go na podbierak. Chodź, chodź, chodź. Skubańcu. Dobra. Jest linek. O, tu już robotę zrobił na dzisiaj. Już chciałem się zbierać, wiecie. Chciałem się zabierać, ale linek robotę zrobił. Nieduży ten lineczek. Słuchajcie. O, dobrze się dobrze zapiął. O, ale chudziutki. Chudziutki lineczek. Tak zrobię. Jakieś pijawki, robaki na nim. Zrobię jeszcze. Takiego linka drapnąłem. Już to dobra, później to. Nieduży ten lineczek ma. Z 25 cm do wody idzie zaraz. I to wszystko. Lecimy, słuchajcie, z nim do wody. Co to jest? Się zaczepiło coś. Puszczam linka, mam nadzieję, że będzie widać. O, niech idzie, płynie sobie. Poszedł. O tak. Linek robotę zrobił. Powiem wam tak, o, zasłaniam. Powiem wam tak, generalnie nie wiem, czy pomoże tutaj, kurczę, wiatr coś powiedzieć, a nie spodziewałem się tutaj nic, że w ogóle, że coś tutaj będzie. Ale branie było takie naprawdę dosyć słabe, prowadzące typowo linkowe, ale takie słabe. I ten linek też był taki, jak wam powiem, taki nie za bardzo, nie zamrawy. Jeśli chodzi, no lin to walczy, nie wiem, czy ta woda jeszcze zimna, czy on jakiś, nie wiem, sfatygowany był. Trudno jest to powiedzieć, niemniej jednak wyciągnąłem tego linka około 25 cm, jest w wodzie, jak widzieliście, z powrotem. Posiedzę jeszcze troszeczkę tutaj nad wodą. Połowie wiatr, no wieje troszeczkę, wydaje mi się, że z minuty na minutę coraz, coraz mocniejszy. Posiedzę jeszcze troszeczkę, zobaczymy, może jeszcze coś podejdzie innego. Zanęciłem zanętą lekko jeszcze dodatkowo i zobaczymy, czy coś jeszcze uda się wyciągnąć z tej wody. Niemniej jednak lin zrobił robotę, będzie film, także ryba jest, więc wstawimy. A wam powiem, myślałem już, że tutaj nic nie złowię, tak będzie tak jak tydzień temu. Niemniej jednak udało mi się tego lina wyciągnąć.
Powiem wam tak, słuchajcie, już siedzę tutaj parę godzinek, oprócz tego linka to zupełnie nic się nie dzieje. Oprócz tego, że wiatr hula tutaj niemiłosiernie, coraz mocniej. Będę powoli się zwijał, ale linek zrobił dla mnie robotę, bo film wstawię, jak już zresztą oglądaliście. Co mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że jeszcze jest za zimno. Ja tutaj przyszedłem za płotką. Co jest fajne, to jest w miarę tutaj głęboko, około tak 2 metrów jest tego gruntu, także ta ryba powinna tutaj być. Podejrzewam, że jest, tylko po prostu nie jest to dzień, w którym właśnie te ryby biorą. Ja czekam, słuchajcie, na tą płotkę. Za tydzień gdzieś wyruszę, nie wiem, może Marek za mną wyruszy. Zobaczymy, jak ta sprawa się tutaj rypnie. No co, słuchajcie, do następnej przygody, do następnego spotkania nad wodą. I co? I to wszystko. No i słuchajcie, ja tu zakończyłem, kurde, robotę. Idziemy, zabierzemy to gówno, co pozostawiali. To wiecie co, normalnie tragedia. To jeszcze, słuchajcie, w worku to wszystko. Jest jakaś masakra. Ja mam nadzieję, panie prezesie, że operacja Czysta Rzeka będzie już u mnie zaliczona. <laughs> No tragedia. Dobra. Przychodzi człowiek na ryby i zobaczy, co tu się dzieje. Nie wiem, czy mi się uda wszystko tutaj zebrać. Jeszcze mało tego. Paczki po fajkach, ja nie palę.
No i tak się okazało, że młodzi ludzie mnie oglądają, co zresztą jest bardzo fajne i przyjemne. Śmieci, trzy reklamówki. I co? I lecimy na chatę, a za tydzień zobaczymy. Uda się może coś innego dorwać. Także możecie jeszcze popodziwiać promenadkę naszą, jak się pięknie buduje. A my się widzimy może za tydzień. Na razie. Słuchajcie, takie przyjaciółki jeszcze po drodze spotkałem. Nie, mam nadzieję, że będzie widać. Coś siedzi na drzewie, wcina, tam pobiegła druga. Gdzieś, a ta wcina tutaj, zobaczcie. Co tam masz, koleżanko? Wiewiórka. Poszła jak kuna. Ale jak zagląda. Dobra, nie będę ci przeszkadzał już. Ciśnij tam, no. No, wygląda tam. O, jedną rączką.